Cześć, z tej strony Patryk. Jeśli brałeś udział w Energy Dropie, czyli kryptowalucie, który jakiś czas temu była promocja, to ten materiał na pewno Cię zainteresuje, gdyż wyszły kolejne wiadomości, co dalej z projektem i pewne treści się nam pokazały. Także zapraszam na materiał i lecimy z tematem. Jesteśmy na ekranie komputera. Jak widać, mamy tutaj post od Energy Cryptocurrency, czyli od strony, która prowadzi, że tak powiem, ten profil. I mam tutaj bardzo fajną informację, mianowicie tutaj czytając, od dnia dzisiejszego, czyli 28 września, jest ponownie otwarta strona airdropu i będzie otwarta do 5 listopada. Także mamy w ten czas możliwość zalogować się i uzupełnić wszystkie, że tak powiem, zadania, które jeszcze nie skończyliśmy albo po prostu ich w ogóle nie zaczęliśmy. Tak po to, aby zakwalifikować się do naszego airdropu, który zostanie uzyskany, że tak powiem, w niedalekiej przyszłości. I tutaj mamy linki do konkretnych airdropów, czyli drugiej i trzeciego stage'a, w którym, że tak powiem, jesteś mieszkańcem Europy, masz możliwość tam dołączyć. I stage czwarty, który jest otwarty globalnie, czyli dla wszystkich, także tam jest ograniczona ilość osób. Prawdopodobnie już została wypełniona, zaraz to zobaczymy. I ostatni link to jest FAQ, czyli pytania i odpowiedzi, na które też na chwilę zerkniemy, zobaczymy, jakie są pytania, jakie są odpowiedzi, aby po prostu zorientować się, jak wygląda sytuacja. Tu mam konkretną jeszcze informację, że wszystkie, że tak powiem, energi będą dystrybuowane do końca 2019. Być może to będzie w listopadzie, końcówka grudnia, początek, może na początku listopada, no trudno stwierdzić. Ja bym na spokojnie się zapatrywał, że do końca roku, po to, aby nie budować sobie ciśnienia emocjonalne, to po prostu cały mindset trzeba mieć w głowie. Także przejdźmy sobie na stronę główną Energi. Aby wejść sobie do airdropu, wchodzimy w zakładkę Get Energy, Earndrop. Czekam, aż się przeładuje. Godzina 10 już niedawno minęła. Tak jak widać, runda czwarta jest tutaj zakwalifikowane, jest już te 5000 osób. Jeśli byłeś w takim prezapisie, czyli zapisałeś się dużo wcześniej, jeszcze nie było dostępu, aby wykonać te zadania, no to teraz możesz się zalogować przez te najbliższe 5 dni, 5 dni, 7 w zasadzie, bo to jeszcze te 2 dni mamy tutaj wrześniowe.
I dokończyć tą weryfikację, wypełnić tak jak trzeba, tak jak jeśli tego nie zrobiłeś, a z mojego linka korzystałeś, bądź nie nawet, to w opisie tego filmu będziesz miał tam instrukcję krok po kroku, jak to wykonać, aby po prostu zakwalifikować się do tej nagrody. Przechodzimy do logowania. Zaznaczamy captcha i mamy nasze konto. Wejdźmy sobie na dashboard. Jak widać, nie wszystkie zadania mam wypełnione, także zobaczmy, jak to wygląda. I tutaj mamy widoczne, że zadanie na Instagramie nie zostały jeszcze skończone. Po prostu czekać trzeba na weryfikację. Pozostałe są zatwierdzone. Upewnić się, po prostu sprawdź, czy masz wszystkie zadania swoje wypełnione, czy odpowiednie tam linki. Jak to wygląda, może przejdę na tą zakładkę. Czyli imię, nazwisko, zdjęcie z napisem i tutaj odpowiednie te linki. Czy są ok, czy są ok, czy są wpisane. I tyle. Także czekamy do końca roku. Mam nadzieję, ta wypłata zostanie zrealizowana. No i w końcu te upragnione energi osiągniemy. A wracając, sprawdzając ogólnie cenę, może wpiszemy sobie. Sprawdzając cenę na CoinMarketCap, w tej chwili to jest 3 dolary, przypomnę, że 100 sztuk tej energi można dostać, więc w dzisiejszej cenie całkiem przyzwoicie, bo dolar podskoczył do góry powyżej 4 zł. Także to wychodzi całkiem fajna kwota. Przeliczając, może szybciutko jeszcze to tutaj wykonam. Ok. Czyli 300 dolarów. No to jest około 1200 zł brutto możemy uzyskać. To tyle ode mnie w tym materiale. Pozdrawiam Cię ciepło. Cześć.
5 more hours, we're just getting started.